Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jest ze mną Natural, siemano.
Dzień dobry, witam.
I robimy dzisiaj morską bitwę na statkach.
Tak, Piraci z Karaibów, dokładnie.
Dokładnie, bawimy się w Piratów z Karaibów. Jesteśmy tylko we dwóch, ponieważ większość osób pojechała na... To jest LAN chyba w Częstochowie.
Do Częstochowy, na S chyba.
Na turnieje w LoLa i w CS-a, więc po prostu musimy nagrać sobie we dwóch.
Wpadłem już.
Spadłeś już? Kurwa, ja też, czekaj.
Tak. Ale nie do wody. A ty do wody spadłeś, czy na statek?
Dobra. No, ale tylko 12 HP mi zabrało. Tu 2 HP na sekundę zabiera chyba.
No. Ogólnie to jest mapka taka, że musimy albo rozbić statek, albo on musi spaść do wody, albo ja.
A, dokładnie.
I jak spadniemy do wody...
Albo natural musi się utopić, albo po prostu statek musi się rozbić.
Dokładnie.
Trafiłem cię prawie.
Tak, wiem. Ja już nie mam armat do góry, nie?
No tutaj właśnie można armaty niszczyć też. I później już kolega natural będzie bezbronny.
Ale lipa.
Na dole masz te armaty, nie?
Ale lipa. No wiem, że na dole mam armatę, ale z góry się lepiej strzela, stary.
Wiem właśnie.
Ale naciera tej ziomas.
Pa, trafił gdzieś. No co?
Kurde, nie.
Leci, padnie.
Walniesz mnie, nie?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Kurde, lipa jest.
Zmieniam rakietę.
Powiem ci, że jest lipa.
Halo, halo, czemu tego nie trybi?
Ciężko się tym steruje generalnie.
No tak sobie. Ja w ogóle nie zawsze to trybi, wiesz? O, trafiłem cię.
Tak.
Zagramy sobie, myślę, do dwóch. O, natural spadł. To mi się podoba.
O Boże.
Natural, zafundowałem ci darmową kąpiel.
84 HP. Nie dojdę już. O, dzięki. Ty nie mogę...
Nie ma za co.
Dobra, jest, wyszedłem.
A i generalnie, jeżeli chcecie więcej mapek, możecie zostawić łapkę w górę.
Ty, ale nawala.
Kamerki niestety dzisiaj też nie ma, bo nagrywamy to dziś około godziny 13. I u mnie w domu jest takie tragiczne światło, że po prostu byście widzieli...
Ustawimy.
Nic byście na tej kamerce nie widzieli po prostu.
Trzeba tylko zamiast kupić firanki, to kurde nic nie kupię, nie?
Tak, dokładnie. Nie stać mnie na roletę nawet. Pozdro.
Mały wiejski sznuras.
Patrz, natura znowu w ciebie spada.
Ja nic nie mogę zabić, stary.
Trafiłeś mnie chyba teraz.
Zeszczep.
Jak ty?
Nie.
Czemu ty nie możesz wycelować we mnie w ogóle?
O, teraz coś się udało.
Ej, ja już nie mam tych. Nie mam już obstawy tych armat.
No ja też nie. A co, to nie możesz ich używać? Możesz przecież.
Mogę, no ale... Zaraz jak mnie trafisz, to spadnę od razu.
Ale nie mogę. Nie jestem w stanie ciebie trafić. O kurde, ale dostałem bombę.
O, siadło.
Nie mam już armat.
Żadnych?
Nie no, dwa mam, dwie.
No to dawaj, walcz jeszcze, natural.
Nie, już nie mam jak nawet tam doskoczyć do tych armat, wiesz?
Ile masz HP w ogóle? Dobra. 1-0 dla mnie.
Zastrzeliłeś mnie.
O, ale mój statek jest zniszczony cały prawie. Myślę, że do 3 zobaczymy. Ustawiłem na 12 minut, więc myślę, że...
Dobra. Albo szybciej, zobaczymy.
Znaczy najwyżej czas zawsze, wiesz, czas zawsze można dorzucić bonusowy.
A już hiena mnie trafiła.
Ten jak nawala tej. Nie trafiłem cię jeszcze. Ale lecą, ale kurde ten lecą, stary.
Idę do innej armaty, bo tutaj jest słaba.
Jak słaba, normalna chyba.
No słaba, no znaczy... Za daleko ciebie jestem, wiesz, i mi się ciężko trafia.
A no w sumie.
O nie! No jak ty to zrobiłeś? Dobry, natural!
Nie wiem, ale spadłem, ale dostałem bombę, ja pierdzielę tej.
Ej! A myślałem, się zblokowałem już. A...
Ty mi wszystko zniszczyłeś już tutaj.
Nie no. No a ty mi nie myślisz? Ja już nie mogę na górę wejść nawet.
No nie. Ale nie tak chamsko jak ty mi, stary. To niezłe jajca.
No życie.
O kurde. Nie możesz wejść na górę?
Nie wiem właśnie.
Ale dostałem tej.
<laughs>
Ja nic nie mogę zrobić, nie? Kompletnie nic.
Natura widać, że nie umie strzelać z armaty.
Najgorzej się z tej wody wychodzi.
No.
Nie no, padam, padam, znowu padam.
Natural, walcz do końca.
No walczę, ale nie mam jak wyjść z tej wody, stary. Dobra, pozdro.
Dobra.
2-0, tak?
Tak, 2-0. To jeżeli chcecie tą mapkę na więcej osób, bo myślę, żeby się ciekawiej grało, to po prostu napiszcie, czy ta mapka wam się podoba.
Na pewno chcą. Jak wrócą wszyscy, to na pewno musimy to nagrać w 4 albo w 6.
Dobra. Albo w 6 nawet.
No patrz, to nie dolatuje do ciebie w ogóle, nie?
No bo mówię ci, musisz na sąsiednią ratą. No nie!
Dostał, jest, w końcu. Ale menilarz.
Ale zaraz dostaniesz.
Kurde. Nie doszła do ciebie? Co ty gadasz, stary?
Nie. To teraz doszło.
O.
No patrz! No nie wierzę w to, tonę!
Dobrze, jest, jest.
No nie da się... Dobra.
No mówię ci, że ciężko jest. Ale na tarczę idą. Teraz się koncentruję normalnie, stary.
Ty, nie wiem, czy ja tu mam jak przejść.
Jak się przestawił, do góry możesz wejść, czy nie?
Nie wiem. Nie próbuję na razie. No teraz już pewnie nie, bo już mi zniszczyłeś wszystko.
<laughs> Nie, jeszcze wszystkiego ci nie zniszczyłem, stary.
Dobra. Ja to muszę wygrać, natural. No nie!
Jest, jest.
<laughs> Akurat tam, gdzie chciałem pobiec.
Ile masz OP?
42.
Kurde, widzę. Maślaka.
No, weź.
<laughs> Dajesz.
Dobra.
Nice.
Ty, ja już nie...
Kurde, nie.
Co? Co zrobiłeś?
Ale Lipton. Spadłem prawie. Jak ty się długo tam trzymasz tej?
No bo ja umiem przetrwać. Ja się naturalnie poddaję tak szybko jak ty.
Ja się nie poddaję, tylko nie mogę wejść po prostu tam, wiesz? O kurde.
No, dobra.
Dobrze.
Natural po raz trzeci mnie zrzucił do wody.
Ile ty masz HP?
No już zero prawie. No nie mogę stąd wyjść. Dobra, wszedłem.
To mówię ci, że ciężko jest.
Ty, nie wiem jak... No
<laughs>
weźcie tego rakusa ode mnie.
Jak biega tam Menel.
No tego już nie mogę dostać. Ty, ja już mam wszystkie armaty poniszczone. Do żadnej nie mam dostępu prawie.
Dostałeś coś w ogóle?
No, dobra, padam, padam, nie zdążysz wpłynąć.
Nic nie dostałeś. Dobrze, dobrze, dobrze.
Natural farta miałeś po prostu.
No na pewno.
No na pewno.
Teraz dobrze rozegrałem to, stary.
Ale teraz cię miażdżę, nie? Miażdżę cię teraz, natural.
Mhm. No nie mogę tego chwycić, dobra.
No bo nie chyba nawet nie trzeba.
O Boże.
Nie trzeba chyba klikać E, tylko po prostu... O, już natural spadasz. <laughs>
Ale Lipton, tej zaciąłem się.
Musisz skakać i tam ruszyć.
Ja pierdzielę, nie.
Z do wody spadłeś już?
Tak.
Dobra. Czyli będzie chyba 3-1 w meczyku, coś mi się tak wydaje.
Jeszcze mnie Menel dojechał teraz. Wziąłem ci w ogóle coś? Nic, nie?
HP nie, ale coś tam mi zniszczyłeś chyba. <laughs>
Lipa. Do góry nie mogę już wejść. Nie, mogę jeszcze. Nie, nie mam dojścia do armat, stary.
Naturalnie poddawaj się, ja też musiałem tam skakać.
O kurde!
<laughs>
Nie poddaję się.
Dobra.
Ale nie mam dojścia do armat.
Ja cały czas w ciebie trafiam teraz. <laughs> Nie wierzę.
Cały czas tylko jedną tą, nie? Armatką.
No.
Nie, nie mogę już wejść do góry. Ale lipa. Czekaj.
Boom. Tam u góry masz jeszcze tą jedną.
Ty mi cały statek zniszczyłeś.
No ta.
Wszystko mi zniszczyłeś. I ty tylko z jednej armaty strzelasz.
O, ty akurat... Chciałem przebiec, wiesz? A ty mi cały dół statku zniszczyłeś, wiesz?
No i dobrze.
Ja teraz jak spadnę już, to spadam już na amen. No nie, no. No weź...
<laughs> Ty pej się. No dalej, niech ten gnój ginie, a nie. <laughs> O nie! Też spadłem. Ja już nie mam HP, ciasko.
Mów, to znaczy ile masz?
Ej, teraz spadłem tak za statek, że ja nie mam jak wejść tutaj do góry.
No i dobrze, no to cię wyjaśniam zaraz, ziomeczku. Czekaj, bo ja nie mogę też tutaj. Dobra, dobra.
Kurde.
3-1. Dawaj, ostatni raz jeszcze zagramy.
Dawaj, no.
Znaczy wygrałem już, ale możemy jeszcze na dobre zakończenie raz. Za daleko jesteśmy, idę do innej.
Ten jak ma ustawiony.
Tutaj wezmę tą. Natural ma mniejszego recoila i szybciej strzela.
Też spadłem. Też spadłem. Jak się tam kurde, do wody.
A ja nie spadłem. Naturalowi wszystko znowu już zniszczyłem prawie.
No nic nie mam. Ty też spadłeś do wody, czy nie?
Nie, nie.
Ja już nie mogę do góry wejść praktycznie, nie? <laughs> Jaki men. Nie denerwujesz, nie?
<laughs> Dobra. Naturala dół już jest.
Jak teraz spadnę, to do wody zlatuję, stary.
No zaraz wlecisz, spokojnie, Natural, nie bój się.
O, gnój.
Też mi dużo poniszczyłeś.
Nie tak dużo jak ty mi.
No, fajnie. Ej, serio ciężko się wychodzi z tej wody.
No wiem.
Ty mi cały dół statku poniszczyłeś.
Jak naciąga tej. No trafię cię w końcu tym, czy nie?
No stąd nie mogę nic trafić, trzeba pójść wyżej. Natural, ty masz lepszą stronę, nie?
No na pewno.
Ma patero.
Nic nie można trafić z tej strony, stary. Nie dolatuję. A nie mam jak inaczej cię zniszczyć. O kurde. No nie mówcie, że to nie trafiło tej. No gdzie ty stoisz? O.
No patrz, jak mi zniszczy. <laughs> Nie wiem, co zrobić już, typie.
<laughs>
Czekaj, ja się nie poddam, natural, wiesz o tym.
Ale ja wiem, że ty się nie poddasz, tylko nie ma do ciebie jak dojść tam.
Ja też nie.
Jak już tam stoisz tak daleko.
Ile ty masz w ogóle HP?
63, a ty?
Ja mam 80.
Co ty gadasz? O kurde.
<laughs>
No nie mam dojścia tam do ciebie już. I do góry też nie.
Jak to nie? O, natural płynie tam.
Dobra, ginę. Bo nie mogę na te schody wejść. Nie da się. Dobra, pozdro.
To bywa. Dobra, więc to było na tyle. Jeżeli chcecie zobaczyć tą mapkę na przykład 3x3 albo 2x2, no to piszcie w komentarzu. Kanał Naturala jest w opisie. Możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale, jeżeli tego jeszcze nie robisz, a oglądasz filmy.
A.
Polecam.
Mhm. Tak.
I możesz zobaczyć jakieś wcześniejsze. Zrób co chcesz, o tak powiem. Dobra, więc na razie, cześć, siemano, cześć Natural.
A no, trzyma się ciepło.